Hello, hello! Witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, żeby po prostu nie tracić żadnej lekcji, stwierdziłem, że nagram dla Was ten filmik i wyślę Wam na e-dziennik. Będziecie mogli obejrzeć. I słuchajcie, ostatnio z Zosią i z Kevinem poznawaliśmy członków rodziny Kevina i teraz czas ruszyć w dalszą drogę i dzisiaj mamy piątą i szóstą część przygód naszych bohaterów. Zobaczmy, o co w nich chodzi.
Lekcja piąta. Zosia z Kevinem i resztą kolegów poszła do parku pobawić się w chowanego. I wypadło na nich, że mają pierwsi szukać.
1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10.
Kiedy zauważysz któreś z chowających się dzieci, kliknij na nie.
Ok, tak więc na początku liczenie. Liczenie już znacie, bo wiele razy je ćwiczyliśmy, więc fajnie, jakbyście ze mną postarali się policzyć.
1,
1,
2,
2,
3,
3, 4,
4, 5,
5, 6,
6, 7, 8,
7, 8, 9, 10.
9, 10.
Po zabawie w chowanego Zosia i Kevin zauważyli dziwnego rowerzystę.
One potato, two potato, three potato, four, five potato, six potato, seven potato, more.
O, kretowiska! Ciekawe, ile kretów tutaj mieszka. Spróbuj policzyć kretowiska, klikając na nie.
Okay.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10.
7, 8, 9, 10.
I'm Elmo and I can't see, but I can count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Then comes 10, let's do it again. I'm Elmo and I can't see, but I can count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Then comes 10, let's do it again.
Właśnie skończyłeś lekcję. <laughs> Teraz sprawdzimy, czego się nauczyłeś.
Test piąty. Wskaż, jaki numerek na koszulce ma kret.
9 to będzie 9.
9. Excellent.
6, czyli 6.
6. Excellent.
2, czyli 2.
2. Bravo.
3, 3.
3. Bravo.
5, 5.
5. Bravo.
7, 7.
7. Excellent.
Policz pojawiające się krety i wybierz prawidłową odpowiedź.
Uwaga. 1.
1. Bravo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9. Bravo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10. Excellent.
1, 2.
2. Bravo.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. Excellent.
Brawo! Odpowiedziałeś na wszystkie pytania. Świetnie zapamiętałeś całą lekcję.
Tak więc liczenie mamy za sobą i teraz mamy iść do następnej lekcji.
Możesz przejść do następnej.
To już będzie, słuchajcie, lekcja szósta. Zobaczymy, co ujrzymy tam. Jakieś prezenty, ufolutki. Spójrzmy.
Lekcja szósta. Kiedy Zosia i Kevin wrócili do domu, okazało się, że przyjaciele zrobili Zosi niespodziankę.
Surprise! Happy birthday!
O, super! Jaka wspaniała niespodzianka! Dzisiaj są moje urodziny.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Zosia. Happy birthday to you.
Here come the presents. You have to catch them.
Okej.
Używając strzałek na klawiaturze, staraj się złapać wszystkie prezenty.
1,
1,
2,
2,
3,
3,
4,
4,
5,
5,
6,
6,
7,
7,
8,
8,
9,
9,
10.
10.
You've got all the presents. There is a cake on the table.
Klikaj na elementy na stole.
Zobaczcie, jakie rzeczy można znaleźć w czasie urodzin i jak się nazywają one po angielsku.
Present.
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 Cake.
Cake.
Candle.
Candle.
Balloon.
Balloon.
Blow out the candles.
Pomóż Zosi zdmuchnąć świeczki, klikając na nie.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Właśnie skończyłeś lekcję. <laughs> Teraz sprawdzimy, czego się nauczyłeś.
Tak więc Zosia dzisiaj miała 6 lat.
Test szósty. Wskaż właściwą odpowiedź na pytania Kevina.
What is it?
Co to jest? Słuchajcie, świeczka po angielsku to jest oczywiście candle. Jeżeli jest ich kilka, to powiemy candles.
Candles. Good. What is it?
Ciasto to będzie cake. Tak samo jest też tort.
Cake. Bravo. What is it?
Słowo balon po angielsku jest bardzo podobne, czyli balloon.
Balloon.
This balloon is blue.
Bravo. What is it?
No i prezenty oczywiście są też tak samo prawie. Jeden prezent to jest present, natomiast kilka to będzie presents.
Presents. Good.
Brawo! Odpowiedziałeś na wszystkie pytania. Świetnie zapamiętałeś całą lekcję. Możesz przejść do następnej.
Tak więc na dzisiejszej lekcji mieliśmy liczenie oraz kwestie związane z urodzinami. Jeżeli komuś z Was zbliżają się urodziny lub niedawno je miał, to życzę happy birthday i do zobaczenia w szkole już niebawem. Jest szansa, że jutro przelotem, bo jutro akurat mam na późniejszą godzinę. Natomiast w poniedziałek jestem od samego rana, więc zapewne się spotkamy. Miłego weekendu, wspaniałego wypoczynku i cieszę się, że obejrzeliście ze mną tę lekcję. Pozdrowienia dla rodziców. Goodbye.